I nie chodzi o to, żebyś ty był zuchwały na pokaz, tylko chodzi o to, żebyś przestał się spinać w momencie, kiedy pada słowo seks, tak jakby byś robił coś złego, jakby cię sąsiad przyłapał, że właśnie zarywałeś jabłko z jego drzewa, choć gałąź była po twojej stronie płotu. To no, jeżeli dojdziesz do poziomu, w którym będzie naprawdę relaks, będzie ci dużo, dużo łatwiej. Musisz nauczyć się mówić o seksie swobodnie. Bo odczuwanie napięcia i jednocześnie chcenie tego, gdzie czuje się to napięcie, no to nie działa chyba najlepiej. Wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś był w stanie podejść do każdej kobiety, która ci się podoba i powiedzieć: słuchaj, miałabyś ochotę się ze mną przespać? Ona powie ci tak albo nie. Nie ma żadnych napięć, nie ma żadnych spięć. A moi klienci robią takie rzeczy. Wręcz ja ich do tego zachęcam. I bo często chcecie robić, moi drodzy klienci, podopieczni, czy w ogóle obserwatorzy, rzeczy, które są mega atrakcyjne dla kobiet. A co może być bardziej atrakcyjne dla kobiety niż facet, który, nie mówię, że jest jakimś zboczeńcem, się ruchać, tylko facet, który w elegancki sposób: cześć, spodobałaś mi się i nie byłbym sobą, gdybym do ciebie nie zagadał. Żartowałem, to nie to szkolenie, są porządne szkolenia, jakaś wycieralnia fiutów. Mówię się, cześć, spodobałaś mi się, zastanawiałem się, czy może miałabyś ochotę się ze mną pokochać dzisiaj albo w ciągu najbliższych kilku dni. I co ona zrobi? Co? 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 Wiadomo, niektóre muszą trochę poudawać, ale to już więcej ci wytłumaczę, jeżeli będziemy tam razem sobą współpracować, wtedy ci więcej powiem, bo to nie jest ten moment. Ale czy to nie byłoby piękne? Czy to nie byłoby proste? Ale Damian, czy ja sobie w ten sposób psuję szansę? Stary, jeśli ona nie chce ci dać, to choć byś miał najbardziej pośrednią, indirektową grę, to tylko przeciągasz czas, w którym ona sobie będzie dłużej piła kawkę, jadła ciasteczka i tak dalej. Oczywiście nie ma nic złego w tym, żeby zabierać kobietę tam, gdzie masz ochotę. No ale kurwa, to jest obcy człowiek, nie przesadzałem, ja nie będę inwestował, wiesz, nie wiadomo ile kasy w obcego człowieka i może pobzykam, może nie pobzykam, bo ona musi mieć czas, raz, w dupie to mam. Dla mnie to jest proste, no.